No i witam na moim kanale, witam w nowej podróży, nowa przygoda. Tym razem olałem te wszystkie Tunezje, Egipty i te inne kupy. Chciałbym na dzień dobry bardzo przeprosić wszystkich nowobogackich, którym no niestety nie sprostam wymaganiom, dlatego że znowu nie spełnię waszych oczekiwań, nie pojadę do hotelu czterdziestogwiazdkowego ze złotym, kruszonym piaskiem, właściwie złotem na plaży, e, a lecę do Rosji. Tak, lecę do Rosji, konkretnie do Moskwy. Za trzy i pół godziny mam lot, przyjechałem troszkę za wcześnie, mam lot do Polski, do Gdańska. Z Gdańska następnie lecę, znaczy lecę, śpię jedną noc i jadę do Kaliningradu autobusem. Z Kaliningradu mam samolot do Moskwy na um, Szeremietiew, tak, dobrze mówię? Chyba mówię dobrze. E, I stamtąd już zostanę odebrany przez osobę, którą ci, którzy oglądają mój kanał, to wiedzą, to znają. Jak zobaczycie tą osobę, to dajcie znać w komentarzach, gdzie ta osoba już wystąpiła na moim kanale, w jakiej serii i w jakim filmie. I dla pierwszych dwóch osób, które zgadną poprawnie, wysyłam magnesy z Moskwy. Dobra, tyle na chwilę obecną. Idę na jakąś kawusię i widzimy się już po wylądowaniu w Polsce.
Słuchajcie, ten moment, gdy jedziesz do Rosji zimą, a to kurwa w Polsce jest Rosja. Jestem w pensjonacie w Polsce i w ogóle ogrzewanie nie działa. Oj chuj. Idę zaraz na tą recepcję na śniadanie. Się spytam, czy tutaj kurwa w ogóle używają ogrzewania, czy nie używają, bo jak nie używają, no to kanceluję ten mój pobyt na przyszły tydzień w niedzielę po powrocie z Moskwy. I tyle. No teraz co, no, idę na śniadanie. Potem autobus do Kaliningradu i w końcu lecę do Moskwy się wygrzać troszeczkę, żeby mi było ciepło. No to kurwa w Polsce to nie da rady. A, oczywiście czekam na wasze komentarze w stylu trzeba było zapłacić więcej, trzeba było jechać do pięciu gwiazdek, to za co zapłaciłeś, to dostałeś.
Słuchajcie, jestem na dworcu P K S w Gdańsku i muszę iść poszukać mojego autokaru. Gdzieś tam coś tam może jest, co zawiezie mnie do Kaliningradu. Temat jest taki, że ogólnie spędziłem noc w bardzo dziwnym pensjonacie. Ogrzewanie nie, nie działało. Kobieta w ogóle zdziwiona w recepcji, że u mnie w pokoju ogrzewanie nie działało, że to będzie zgłoszone. Na pewno skontaktują się ze mną jeszcze i tak dalej. I następnym razem, jak tam będę w niedzielę, to dadzą mi inny pokój. No okej, wszystko jest, że tak powiem, haraszo.
Zmarzłem cholernie, jest minus pięć na zewnątrz. W pokoju było też kurwa prawie <laughs> chyba może nie wiem, z osiem stopni dziesięć. Naprawdę, no najgorsza noc. No nie potrafię dobrze mówić. Zjadłem ciepłe na szczęście śniadanie, ale też w zimnej restauracji. Kurwa, co jest z tym zimne mają? Niby jadę do Moskwy, do Rosji, a tu jest bardziej zimno niż w Rosji. No dobra. Ładuję się za chwilę do autobusu i zobaczę, co z tego wyjdzie. Słuchajcie, znalazłem stanowisko. Nie było to wcale łatwe. Ale zatrzymał się jakiś kierowca, spytałem się go do Kaliningradu, który to autobus, gdzie jak, powiedział stanowisko numer jedenaście. Akurat ten kierowca, który wiezie nas do Kaliningradu. Cztery osoby są ze mną na chwilę obecną. Obywatele rosyjscy, mówią po rosyjsku. To mi się wydaje przynajmniej. Tak więc nie wiem, no zobaczymy. Ogólnie duży ruch. Wiedziałem, że te autobusy stąd odjeżdżają, to w różne, w różne miejsca. Okej, no lecimy na Kaliningrad i mam nadzieję, że będzie wewnątrz ciepło, bo strasznie, strasznie zmarzłem. <laughs> Mega zmarznięty, dawno nie było mi tak zimno. Dobra, czekamy na autobus. Dobra, autobus podjechał. Kilka osób czeka. Tu jest rozkład. No cóż, koniec języka za przewodnika. Tak więc paszport jest, bilet jest. I czekam na wyjazd do Kaliningradu. Jeszcze trzydzieści minut teoretycznie mamy. Może jeszcze jakiś kibelek. No nie wiadomo, czy będzie okazja w autobusie, chociaż autokar mi się wydaje, że ma toaletę. A przynajmniej powinien mieć. Tak więc, jak to mówią, posmatrim. Dobra, wsiadam i widzimy się za chwilę. Wpadłem jeszcze do kibelka. cztery pięćdziesiąt. <laughs> Musiałem wyjąć jeszcze wizę, bo bez wizy to do autokaru mnie nie wpuszczą. Pomimo biletu, paszportu i tak dalej. Chłop mówi, że jeszcze jest potrzebna wiza. Ja mówię, dobra, z plecaku, za mną troszkę kolejka. Mówię, dobra, mówię, chłopie, lecę do kibla, przyjdę z powrotem, to dam ci tą wizę. No dobra, zbieram się.
Tak wygląda autokar. Tyle miejsca na moje długie grabie. No i co? No siedzimy. Najważniejsze, że jest ciepło. W końcu mi jest ciepło po e, całej nocy. Jedziemy. W ogóle dziwne, bo w tej Polsce to w niedzielę wszystko pozamykane. Tutaj na tym dworcu nic nie było otwarte, absolutnie nic. Żeby coś kupić jeszcze na drogę, czy coś takiego. Mam jakieś batony. No dobra, niech będą. Pojedziemy, zobaczymy, jak to będzie i będę już się meldował z Kaliningradu. No chyba że coś jeszcze po drodze wyskoczy. I tyle. Widzę, że jakaś tam jest kartka, że chyba nie wolno telefonu używać. Dziwna. Strefa ciszy. A, okej, jeszcze niby nie wolno gadać przez telefon. Dobra, za chwilę ruszamy.
Słuchajcie, doleciałem właśnie, doleciałem do Kaliningradu. Ten budynek, który widzicie za mną, to jest budynek, który zobaczycie na każdym zdjęciu Google. Tylko że przed tym budynkiem jest ziemia, jak są jakieś rozkopy, wykopy, nie zobaczycie tego, co jest po przeciwnej stronie. A to jest parking.
Parking, cały dworzec autobusowy i tutaj przyjeżdżacie, o, tym autobusem przyjechałem, a będę wyjeżdżał z pozycji drugiej, z drugiej strony. Numer dwa pozycja, z drugiej strony. I ten, w tym budynku trzeba wejść do tego budynku, przejść naokoło. Jak ta sprawa wygląda? Generalnie jest godzina, tam jest czas czternasta jedenaście tutejszego czasu, czyli mam godzinę na to, żeby się dostać do, mm, na lotnisko, godzinę dwadzieścia tak naprawdę. Okej, niby trzydzieści minut jedzie e, taksówka, tak więc wskoczę coś szybko zjeść i jadę na to lotnisko. Podejrzewam, na lotnisku też coś będzie do zjedzenia, no ale chyba raczej w ten sposób pojadę. Jest jedna taksówka tylko tutaj, <laughs> o dziwo. E, Okej, tam jest ich więcej. Tu stoi jeden Marian, tak więc pytam się Mariana, co, jak, za ile. Podobno maksymalnie dwa tysiące, dwa tysiące rubli. W ogóle był problem z rublami, ponieważ dzisiaj w niedzielę nikt wam tutaj nie wymieni rubli. Na dworcu też podobno była wymiana, ale teraz tej wymiany już nie ma. Ale zagadałem ludzi w autobusie i ludzie z autobusu mi wymienili. Po prostu jedna kobieta wymieniła mi e, ruble. Tak więc jestem na chwilę obecną spokojny. Mogę wsiąść bez problemu do taryfy i pojechać na lotnisko. Dobra, lecę na lotnisko. Może to jeszcze coś rozejrzę, a następnie już nadam wam z lotniska, a potem już z Moskwy. Dojechałem na lotnisko do <clears throat> Kaliningradu. Powiem wam, że jeszcze nigdy nie byłem w tak ładnym, kameralnym, wręcz ślicznym lotnisku. To jest tak zrobione, jakbym, właściwie ja mam wrażenie, że biorę udział w jakimś filmie. I to lotnisko zostało stworzone na potrzeby filmu. Jakby nie to płaczące dziecko, to tu jest idealna cisza, spokój. Macie kawiarnię, dalej sklepiki, kilka punktów, odprawa i to wszystko. Małe lotnisko kameralne. Naprawdę, jak dla mnie jest tutaj ślicznie. Tylko niech ona idzie z tym bachorem, bo już kurwa drze ryja. No, a poza tym, no naprawdę to jest klimacik. No co, no to się odprawię za chwilę. Przyjechałem, właściwie przyjechałem taksówką za dwa tysiące rubli, czyli za dwadzieścia euro. Tylko dlatego, że była jedna taksówka. Dostałem instrukcję, żebym się targować do tysiąca pięciuset. Ale nie było, nie można było się z nim targować, bo tylko był jeden. No i tak naprawdę zależało mi na czasie, żeby się stąd wydostać, z tego miasta, z tego centrum, żeby zdążyć na samolot, bo to jest mój samolot, który mam tylko dzisiaj i tyle w temacie. Tak więc już olałem te dwa tysiące rubli i przyjechałem sobie na miejsce. Jestem, czekam do odprawy, a następnie widzimy się już w Moskwie.
Дамы и господа, добро пожаловать в город-герой Москву. Наш самолет совершил посадку в аэропорту Шереметьево имени великого поэта Александра Сергеевича Пушкина. Терминал Б. Ladies and gentlemen, welcome to Moscow. Our aircraft has landed at Sheremetyevo Airport, named after the great poet Alexander Pushkin. We are arriving at Terminal B.
Dobra, słuchajcie, wylądowałem w końcu na lotnisku na, w Moskwie, na Szeremietiewa. I powiem wam, jak byliście w Turcji, to wiecie, że czasami w Antalii jedzie się bardzo, bardzo długo na płycie lotniskowej, aby dotrzeć do waszego samolotu. Przynajmniej ja tak mam. Samoloty do Szkocji są zawsze gdzieś tam postawione na końcu. I tu było dokładnie to samo. Ten samolot nasz stał bardzo, bardzo daleko. Jechaliśmy ponad chyba dziesięć minut autobusem. No ale już jesteśmy. Dobra, czekam na odbiór bagażu. Wychodzę zaraz. Jestem naprawdę tak zmęczony. Zawsze śmiałem się z ludzi, którzy twierdzą, że a, są zmęczeni po podróży. Sobie myślę, po czym ty jesteś zmęczony, człowieku? Znaczy, łeb mi pęka. Po pierwsze, niewyspanie wczorajszej nocy. Zimne warunki pogodowe w pokoju. Dzisiaj ten autobus. Potem e, samolot. No i tak naprawdę, no jestem mega zmęczony. No dobra, lecę na chatę. Odbiorę bagaż i pokażę wam, jak wygląda pokój. Dobra, słuchajcie, wchodzimy do chaty. Mały przedpokój, łazienka, kibelek, ręczniki, pralka, prysznic, wanna, ok. Szafa w przedpokoju. Dobra, jest ok. Salon z telewizorem, z łóżkiem, kanapa, szafa następna. O, czyste ręczniki, pościel nawet dodatkowo. Tu jest ładnie. I kuchnia w pełni wyposażona. To jest wyjście na balkon, lodówka, piec gazowy, na dole elektryk, pełne wyposażenie. Mamy jeszcze zmywarkę, tak więc jest elegancko. No, muszę powiedzieć, że mi się podoba. Dobra, to tyle na dziś i widzimy się jutro.